Dzień dobry, witam. Dzisiaj sobie odkryjemy taką małą ciekawostkę matematyczną. Może się zbyt często to nie będzie przydawać, <clears throat> ale fajnie będzie to pokazane, jak można potęgować liczby, które mają piątkę na końcu. No i zacznijmy sobie od wypisania kilku podstawowych przykładów. 5 do drugiej to inaczej 25, to wiemy wszyscy. Następnie 15 do drugiej to 225. 25 do drugiej to 625. Ok, tyle pamiętam z głowy. A teraz dalej. 35 do drugiej to jest inaczej 1225. 45 do drugiej to jest inaczej 2025. 55 do drugiej to jest inaczej 3025. Dobra, no i teraz spróbujmy tutaj sobie znaleźć klucz, który stoi za tym, co widzimy. No po pierwsze zauważmy, że wszystkie te liczby, wszystkie te wyniki, może nie liczby, mają na końcu zawsze 25. To się zawsze powtarza. Jedynie tutaj się zmienia nam ta część z przodu. No i teraz popatrzmy sobie na to. No wiadomo, 5 razy 5 to tutaj nie ma co za bardzo omawiać, ale popatrzmy sobie na 15 razy 15. To teraz tak, wiem, że 5 razy 5 to 25, czyli tu mam jakby temat załatwiony. Ale co ja zrobię? Zrobię sobie, może będę zaznaczył, żeby było widać, co robię. Tą pierwszą liczbę, czyli tą pierwszą jedynkę podnoszę do drugiej potęgi i dodaję, może też zaznaczę na żółto, żeby było wiadomo, że to jest ta jedynka, a tą drugą jedynkę zaznaczmy sobie na przykład takim zielonym i od razu sobie zaznaczmy, że tu będziemy to dodawać. 1 do drugiej to 1 plus 1, 2. No i mamy, ta dwójka nam powstała. Teraz popatrzmy, jak powstaje ta szóstka. Mamy tak, 25 razy 25. Znowu biorę pierwszą dwójkę, podnoszę ją do drugiej potęgi i dodaję tą drugą dwójkę. 2 razy 2, 4 plus 2, 6. I mamy szósteczkę. Teraz bierzemy sobie 35 razy 35 i znowu pierwszą trójkę biorę, podnoszę do drugiej potęgi, dodaję tą drugą trójkę i otrzymuję 3 razy 3, 9 plus 3, 12. I tym sposobem jesteśmy w stanie bardzo szybko policzyć dowolną liczbę, spotęgować dowolną liczbę z piątką na końcu. Dziękuję bardzo.